Jakie jedziemy, jak ja nie mam mikrofonu?
No to ja potem wytnę, no.
Chciałaś mnie specjalnie jak zwykle wyciszyć. Odebrać mi głos.
Tak, chciałam, żeby Natalii nie było słychać. Jestem z tego znana. Tak jak obie jesteśmy znane z tego, że bardzo lubimy przychodzić do Nowego Teatru i nikt nam za to nie płaci.
A za nami jest księgarnia Czuły Barbarzyńca w Nowym. Też czasami tu bywamy.
I tam to za to też nam nikt nie płaci.
Kupujemy.
Kochani, były święta, zrobiliśmy liczne podsumowania rzeczy przeczytanych i nieprzeczytanych i rozmawialiśmy sobie o młodzieżowych słowach i o różnych ważnych rzeczach, a teraz wracamy standardowo z naszym ulubionym cyklem
Teraz czytamy i o tym nagrywamy.
I no to ja zacznę.
Tak, lekko oszukańczo.
Proszę, tak zrobiłam. Już ja będę szukała fragmentu, który chciałabym wam przeczytać.
Lekko oszukańczo, bo jak zwykle z nowym rokiem przychodzi nowy numer książek magazynu do czytania i już zaczęłam się szykować do... Zabrałam się za premiery noworoczne i o nich też pewnie wkrótce będziemy opowiadać. Więc na razie o jednej z ostatnich książek, które przeczytałam w ubiegłym roku.
Aha.
Obiecywałyśmy Wam pod koniec roku w jednym z filmików, że nie będziemy się koncentrować tylko na nowościach, bo warto wracać też do książek, które ukazały się kiedyś, kiedyś. Można je teraz znaleźć na tanich książkach. Nie trzeba koniecznie gonić za samymi premierami. No i przy okazji National Book Award, tej międzynarodowej kategorii, w której w tym roku nominowana była Olga Tokarczuk, zwróciłam uwagę na książkę Miłość Hanne Ørstavik, być może to się tak czyta, która właśnie razem z Olgą Tokarczuk rywalizowała w tej kategorii. Żadna z nich nie wygrała, ale podczas jednej z dyskusji na Facebooku ktoś mi powiedział, że Miłość to wyszła w Polsce jakieś 10 lat temu. To była taka malutka książeczka, piękna i warto po nią sięgnąć. No więc niewiele myśląc, weszłam na znany portal aukcyjny, którego nazwy nie wymienię, też nam nie płacę, i zakupiłam tę książkę.
Bo też nam nie płacą.
No i pierwsza niespodzianka, okładka.
To nie jest okładka, która sprawiłaby, że sięgnęłabyś po tę książkę.
Myślę, że Miłość może śmiało rywalizować o tytuł najgorszej okładki 2009 roku, bo wtedy ta książka się ukazała. W Stanach to było coś zupełnie innego, taka ciemna okładka, kobieta z ciemnymi włosami, zresztą być może nasz montażysta, a nawet montażystka ją wmontuje. Ale o czym jest ta książka? No tutaj ta okładka bardzo dobrze zdradza pewne elementy fabuły, bo mamy zimę, śniegi, no i ten oto typowy na norweskich drogach olbrzymi tort, który można znaleźć.
O miłości, nie? Tak, oni tak robią, tata mi opowiadał.
No więc o co tutaj chodzi? No, głównymi bohaterami, których imion oczywiście nie pamiętam, ale zaraz sobie przypomnę,
Aha.
Jon i Vibeke. Vibeke to jest kobieta jakoś, myślę, po 30, Już nie taka młoda.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Jon to jej syn, który następnego dnia, po tym dniu, kiedy dzieje się akcja, ma mieć swoje 10. urodziny. No i o tym jest właśnie ten tort. On cały czas myśli, że jego mama szykuje się do tych jego urodzin i ma zamiar mu przyszykować taki oto piękny tort. Ale to nieprawda, bo jej myśli są zajęte czymś zupełnie innym. To tak, zaczyna się od tego, że czymś zupełnie innym, bo chce iść do biblioteki i wypożyczyć książkę, która ją zabierze gdzieś daleko od tej norweskiej zimy, od przeprowadzki, od pracy w urzędzie. Trochę może też od tego syna, którego wychowuje sama. Ale dzieje się coś zupełnie innego. Okazuje się, że do miasteczka przyjechał cyrk. No i tam w tym cyrku, właściwie Wesołe Miasteczko, przepraszam, <laughs> teraz mi wytkniecie, że nie przeczytałam. Wesołe Miasteczko i w tym Wesołym Miasteczku spotyka mężczyznę, który bodajże jest operatorem jednego z diabelskich młynów. No i jest tak spragniona uwagi, uczucia, że właściwie każdy gest tego człowieka zaczyna interpretować na jego korzyść. Ojej.
Widziałam ostatnio takiego wspaniałego mema. Kiedy nie widzisz czerwonych flag? Kiedy patrzysz na świat przez różowe okulary.
I ona właśnie tak robi, to znaczy, nic nie odpowiedział na moje pytanie, czy się jeszcze spotkamy, pewnie jest nieśmiały.
Zastanawia się.
Zastanawia się, pewnie został zraniony kiedyś w przeszłości. No i bardzo, bardzo koncentruje się na tej sprawie. Tymczasem jej syn najpierw wychodzi zbierać jakieś kupony, to jakieś takie zadanie z nowej szkoły, potem idzie odwiedzić nową koleżankę, potem idzie też do tego wesołego miasteczka. No i w końcu postanawia wrócić do domu. Nad tą książką i tymi dwiema eskapadami matki i syna od początku wisi taki bardzo ciężki klimat, takie przeczucie, że to się nie skończy dobrze. Tam te dwie osobne narracje Jona i Vibeke zmierzają nieuchronnie ku jakiejś katastrofie. No i skąd ta miłość w tytule? No bo to jest chyba po prostu o tym braku, o braku, o tęsknocie, o samotności, o tym, jak wiele jesteśmy w stanie zrobić, żeby właśnie poczuć się kochanymi, zauważonymi, wysłuchanymi. Bardzo smutna, bardzo rzeczywiście ładna powieść.
I króciutka, ile ma stron? O takie książki walczymy.
No jakieś
Ze 120.
120. No wtedy w 2009 czy 2010 roku została już przetłumaczona na 13 języków. Myślę, że od tamtej pory jeszcze to się co najmniej podwoiło.
No warto tę książkę poznać i tę pisarkę. Mimo tej okładki nie zniechęcajcie się.
Bardzo ładnie. Ja też czytam o miłości, trochę. A czytam jedną z tych książek, od których mówiłyśmy sobie, że będziemy zaczynać, czyli nadrabiać. Chodzi o Błoto, Błoto, które polecała nam bardzo Judyta, Błoto, o którym całkiem dobrze wypowiadała się nasza koleżanka Ola. Jakby jest spora grupa osób, które Błoto czytały i to takie osoby, którym ufamy.
Ja się śmieję
Okoliczności.
Nie, śmieję się z tego, że wymieniasz wszystkich znanych krytyków literackich, takich jak Ola i Judyta.
Nie! A, no.
Czy panie mają jakieś nazwiska? Są jakimiś...
To są nasze widzki. Judyta Rudnicka, Ola Sajewicz. Przyszedł tu właśnie pies Natalii, więc będzie nas rozpraszał. I chciałabym wam przeczytać fragment z samego początku, który szczególnie poruszył moje serce. Koleżanki... O, Natalia przejmie dzięki temu. O, proszę, jak miło. Koleżanki mamy zawsze się zachwycały moimi uroczymi, pulchnymi dłońmi, ciemnymi loczkami i pogodnym usposobieniem. Taką właśnie byłam dziewczyną. Aż pewnego dnia, zupełnie znienacka, tak mi się przynajmniej zdawało, przestałam być młoda. Matka przepłakała cały wieczór w dzień moich 30. urodzin, gdy naczynia po rodzinnej uroczystości zostały już pozmywane, a bracia i siostry razem z małżonkami i dziećmi wycałowali mnie na pożegnanie, po czym wrócili do swoich domów. Stłumiony szloch mamy, wtulonej w poduszkę, a może w ramię ojca, niósł się po korytarzu i dolatywał do mojego pokoju, w którym leżałam z otwartymi oczami i przysłuchiwałam się nawoływaniom lelków, cykad i żab. Jestem, jestem, wydawały się mówić. Jestem, wyszeptałam. No cóż, nie był to najlepszy fragment dla mnie w dniu, w którym go czytałam, gdyż po świętach przeżywałam kryzys tożsamości tego, że jestem już po prostu po 30 i świat się kończy i nic mi się nie ułoży. I wtem weszła ta bohaterka, która właśnie opowiadała w ten sposób. Pocieszające jest to, że jest to historia, ten fragment 1939 roku, więc wiele się na szczęście od tego czasu zmieniło.
Albo trochę.
Albo trochę, albo przynajmniej mamy nadzieję, że wiele. Ale nie tylko o 39, bo jest to powieść, która ma miejsce w kilku perspektywach. Taki trójkąt, nie trójkąt bohaterki, o której wam przeczytałam, oraz dwóch braci, Jamiego i Henry'ego.
Nie.
Tytułowe Błoto to błoto dosłownie, błoto na pewnej farmie gdzieś w Memphis. Nie w Memphis, Boże. Na pewnej farmie w Mississippi, bo oni przenoszą się tam z Memphis.
Memphis, Mississippi.
Też na M. Błoto, które na przykład widzimy już w pierwszych scenach, kiedy dwójka braci w jakichś dziwnych okolicznościach wykopuje grób dla ojca. Błoto, które chciałabym użyć słowa otula, ale nie jest to najlepsze określenie do tego, co się dzieje w farmie, na której bohaterowie mieszkają. Ale takie też błoto metaforyczne, które wiąże się z różnymi niezbyt miłymi i przyjemnymi uczynkami.
Mamy historię w tle II wojny światowej, mamy historię miłosną, mamy historię konfliktów rasowych. Wszystko to, co w Ameryce tego czasu się działo i było istotne. Mnie oczywiście najbardziej interesuje wątek miłosny, dlatego powiedziałam, że czytam książkę o miłości i takich relacji rodzinnych, które oczywiście nie są łatwe. Zaczęłam tę książkę tuż przed Sylwestrem i musiałam ją porzucić, bo była dla mnie za ciężka, za smutna, zbyt przytłaczająca. I jak już wrócił mi humor, to teraz w weekend właśnie do niej wrócę i mam nadzieję, że na koniec powiem to, co Judyta Rudnicka, czyli że to wspaniała powieść.
Ale jest to wymagająca czytelniczka, proszę Państwa.
A jest to wymagająca czytelniczka, Judyto, serdecznie pozdrawiamy. I trzymajcie kciuki za nadrabianie książek w nowym roku, które planuję. W święta przeczytałam, dwie rzeczy. Kamil Bauch, wspaniale, o których chciałabym wam wspomnieć, czyli skończyłam Królestwo Twardocha i podobało mi się dużo bardziej niż Król, więc polecam, a także dla czystej, przyjemnej rozrywki przeczytałam Kirkę, czyli taką fabularyzowaną opowieść o greckiej mitologii i bardzo to była miła rozrywka na święta.
A się rozgadała, kabelki ciągnie, wszystko psuje jak zwykle.
I kończę już.
No, także wiecie co z nami robić.
Pisać, co teraz czytacie, zostawiać łapkę w górę, subskrybować nasz kanał. W przyszłym tygodniu nagramy dla Was film o nowościach, na które czekamy w 2019 roku. Prawdopodobnie pójdziemy na paszporty polityki, więc może stamtąd też uda się jakąś relację nagrać.
I pozdrawiamy.
I pozdrawiamy.